Kontynuacja jednej z ostatnich arenowych shooterów początku lat dwutysięcznych. Gra, która na pierwszy rzut oka wygląda jak D L C do poprzedniczki i trochę się z tym nie da nie zgodzić. Jednak poprawiła sporo względem poprzedniej części. Chodzi oczywiście o Serious Sama drugie starcie, czy jak kto woli, The Second Encounter. Została wydana osiemnastego stycznia dwa tysiące drugiego roku i stworzyło znane studio, no oczywiście nam znane, Croteam. W dzisiejszym materiale skupię się właśnie na niej. Mam sporą historię z tą częścią, bo oczywiście po przejściu pierwszej odsłony poszedłem grać w drugie starcie i muszę się przyznać, że za dzieciaka nie dałem rady jej przejść. Nawet na turyście. Dopiero rok temu przeszedłem na Siriusie. Mówię oczywiście nadal o klasyku, a nie H D K, bo H D K przeszedłem jakieś osiemset razy na Siriusie. Ale nawet pomimo tego wolę tą część ponad pierwszą. Jako że gra bądź co bądź jest zbudowana na tym samym silniku co jedynka, to nie będę się za bardzo skupiał na grafice i audio. To samo dotyczy gameplayu, omówię to co nowe, a jeśli ktoś chce poznać moje pełne zdanie na temat rozgrywki, to polecam obejrzeć poprzedni materiał. Bez przedłużenia zapraszam Was na kolejne przygody poważnego Sama, ale tym razem zwiedzimy więcej lokacji w różnych czasach. Lecimy!
Let's get serious.
Zacznijmy dziś od rozgrywki, bo choć nadal jest u podstaw taka sama, to jednak nowe dodatki mocno urozmaicają całość. Nadal to jest arena shooter, czyli walczymy na arenach z różnego rodzaju przeciwnikami. Mamy sporo spluw i jeszcze więcej amunicji. To się nie zmieniło. A co w takim razie uległo właśnie takiej zmianie? Areny. Poprzednio mieliśmy często albo korytarze śmierci, albo puste kwadraty. Czasem były jeszcze budynki, ale zapomnijmy o nich. W drugim starciu areny są dziwaczne. Często napotkamy różne modyfikatory. Czasem całość będzie się obracać albo od ścian będą się odbijać przeciwnicy. I choć niektóre takie areny są denerwujące, to ostatecznie, no, urozmaicają zabawę. Chyba taką moją znienawidzoną miejscówką to ta trampolina. Nienawidzę jej. <laughs> Niektóre poziomy są bardziej otwarte. Na ten przykład ten level, gdzie to w jakiej kolejności zdobędziemy itemy zależy głównie od nas. O tym trochę później, ale czuć, że areny są większe i ciekawsze. Zdecydowanie level up względem poprzedniej gry. Innym genialnym dodatkiem są ulepszenia. Są one na arenach i po zebraniu gracz otrzymuje supermoce. Mamy rumuńskie szybkobiegi, które dają graczowi super prędkość. Po arenie biegniemy jak menel z biegunką na centralnym i nic nie może nas dogonić. Przydatne w walce z kamikadze głównie. Kolejnym ulepszeniem są poważne obrażenia. Generalnie macie taką moc w łapie, że wszyscy padają jak Najman. Super do walki z potężniejszymi przeciwnikami.
Najmocniejszym i zbyt O P power-upem jest nietykalność. Nic was nie może zabić lub zranić. Jesteście jak męskie bóstwo. Jest ono rzadkie, ale gdy się pojawia, to lepiej skorzystać. Oczywiście moce nie są wieczne, a po krótkim czasie znikają, więc lepiej wiedzieć, kiedy je używać. Szybkobiegi i obrażenia są bardzo częste i to dzięki nimi areny są tak ciekawe. Mamy również nowe bronie i o Boże, są one doskonałe. Zacznijmy od pierwszej nowej pukawki, a raczej broni białej. Chodzi o piłę łańcuchową. I jeśli myśleliście, że nóż był potężny, to patrzcie na to. Lewy przycisk i wszystko przed nami pada na ziemię. Minusem jest głośność. To cholerstwo jest tak głośne jak twój stary na mundialu. Fajna zabawka, choć tak jak nóż staje się mocno nieefektywny po czasie. A co jest bardziej przydatne? Snajperka. To nie jest coś, czego byście się spodziewali. Zacznijmy od rzeczy zwyczajnych. Pojedynczy strzał i długie przeładowywanie. Można przybliżać, by zabić cele oddalone od nas o kilometr. I tu zaczyna się zabawa. Otóż im bardziej przybliżymy, tym więcej damage'a zabierzemy. Strzał z biodra jest nie tyle co niecelny, a jeszcze słaby jak cios szpilki. To jest potężna broń. W sprawnych dłoniach pozwala na szybkie i wydajne zabijanie przeciwników, a na mocnych skurczybyków to też jest dobra broń, szczególnie jak są oddaleni o paręset miliardów kilometrów. Rachu ciachu i po problemie. Inną bronią i jednocześnie moją ulubioną jest miotacz ognia. I nawet nie wiem, jak to opisać. Po pierwsze podpala przeciwników, czyli dostają obrażenia z czasem. Przechodzi to przez nich, czyli podpalasz wszystko, niezależnie czy ktoś się chowa za kimś. Nie zjada to amunicji aż tak szybko i można sobie palić ile się chce. Przyjemna w użyciu, idealna na hordy przeciwników. Serio, gdy widzisz gromadę clearów, to wyciągaj miotacz, bo jest super efektywny na nich. A jak jeszcze będziesz mieć poważne obrażenia, to nic nie stanie ci na drodze. Ostatnią i najpotężniejszą bronią jest poważna bomba. W skrócie mikrobomba atomowa. Zabija wszystko wokół ciebie. Klikasz zero na klawie i przeciwnicy zmieniają się w dym. I właśnie dlatego jest ona rzadka jak cholera. Dosłownie na całą grę jest tylko kilka takich bomb, a przy sobie można mieć tylko trzy. Więc radzę uważać, jak się ich używa. Szczególnie dobra, gdy jest jakieś emergency i trzeba się ratować. I to tyle z nowych pukawek. Moim zdaniem świetnie wpisują się w serię i szkoda, że miotacz się pojawia tylko w tej grze, bo naprawdę super z niej się korzysta. A czy coś się jeszcze zmieniło? No nie, to nadal stary dobry Sam i choć nowe rzeczy są super, to jednak nie rewolucjonizują rozgrywki. To, o co mogę się przyczepić, to jednak wybór broni. Super, że jest ich aż tak dużo, ale można było lepiej zrobić bindingi czy koło broni, choć na to trochę za wcześnie. I tyle z gameplayu. Jeśli lubiliście poprzednią grę, to i tą polubicie. W innym wypadku nie zmienicie zdania. Inną sprawą są przeciwnicy. I tu zaznaczę, nie będę znowu po kolei omawiał każdego przeciwnika w grze. Wszyscy, co byli poprzednio, wracają tutaj bez zmian. Więc jeśli jesteście ciekawi, co uważam o szczątkach furasów, to obejrzyjcie poprzedni film. Na szczęście w drugim starciu mamy nowych adwersarzy i tak jak nowe bronie, są doskonali. Zacznijmy od podstawowych opków parobków. Nowa rasa Zork to definicja mięsa armatniego. Czerwony podstawowy żołnierz strzela pojedynczymi pociskami. Łatwy do ominięcia, sami nie są za bardzo trudni, a padają strasznie szybko. Mamy też trochę mocniejszych, którzy strzelają pięcioma pociskami naraz w różnych kierunkach. Trudniej ominąć, ale też nie sprawiają większego problemu. Dobrze służą jako taki zamiennik bezgłowych, więc nie czujemy, że strzelamy do tej samej masy wrogów. Jednak przyznam, że brakuje im takiego uroku, co mają bezgłowi. Z wyglądu też nie są jakoś specjalni, a w grze będziecie ich rozróżniać jako ten czerwony i ten fioletowy. Kojarzycie Mankubusa z Dooma? To poważny sam ma swój taki odpowiednik. Nazywa się Zumbul, ale będziecie go nazywać Mankubusem. Tak jak odpowiednik z Dooma, strzela dwoma rakietami w gracza. Rakiety są szybkie, więc trudno je ominąć i stwarzają spore zagrożenie. Najlepsza jest snajperka na nich. I radzę najpierw ich załatwiać, bo mogą mocno zaszkodzić. Design jest ciekawy, otóż to kalka z Mankubusa, czyli gruby z dwoma rakietnicami. Jednak łatwo go rozpoznać w grupie. A teraz pomyślcie, jak może wyglądać najbardziej komiczny design w całej serii? Oto Kukurbito, czy jak ja mówię, dyniarz. Dosłownie to jest umieśniony chłop z dynią na łbie, trzymający piłę łańcuchową. Lubię go za to, jak wygląda i działa. A działa w miarę prosto. Otóż szarżuje na gracza swoją piłą. Zabiera chorą liczbę H P, więc to jest top priorytet w walce. Jest też wytrzymały, bo zabiera dwie rakiety, by zabić. Świetnie urozmaica rozgrywkę, bo narzuca presję na gracza, a w połączeniu z clearami tworzy poważny problem. To, co omówiłem, to przeciwnicy wagi piórkowej lub średniej. Jest natomiast ktoś, kto jest wytrzymały jak menel po ostrym kepsie i mocny jak sam skurw. To jest demon smok, który strzela ognistymi kulami. Często się pojawia daleko od gracza, więc snajperka jest najlepsza na tego fiuta. Kule są łatwe do ominięcia, bo choć są podobne do tych od zielonego idioty, to aż tak szybko nie skręcają. Jest idealnym wsparciem dla innych przeciwników. I tyle ze zwykłych wrogów. Na arenach nadal dominują kamikaze i cleary, ale nowi przeciwnicy idealnie wpisują się do rozgrywki. Są również bossowie. Tym razem to faktycznie nowi adwersarze, a nie horda hopperów. W drugim starciu chyba jest jedno albo dwa takie starcia, ale nie jestem pewien, jeśli znalazłem nagranie, gdzie ja walczę z hopperami, jest pasek H P, to macie to na ekranie. Jest ich trzech na każdy rozdział. Pierwszym jest czerwony pierd, latający. Nie jest jakiś ciężki, bo jego ataki ograniczają się do wyrzucenia gracza w powietrze, a jedynym, co może zranić, są przeciwnicy obok. Kamikadze, byki i tak dalej. Wystarczy wywalić w niego masę kul armatnich i tyle. Drugi boss jest już o wiele trudniejszy. Otóż to ta larwa. Porusza się na szynach, więc nie może chodzić gdzie chce, ale diabeł tkwi w szczegółach. Otóż, gdy straci życie, to może pójść do jednej ze stacji na ścianach. Tam się leczy. Dlatego trzeba je rozwalić rakietami. Niestety to nie jest koniec problemów, bo ma dwa ataki. Kule mocy oraz mikrolarwy. Te pierwsze da się łatwo ominąć, ale te drugie to trzeba zestrzelić, bo zabierają ogromną liczbę H P i co najgorsze, są strasznie szybkie. Myślicie, że to koniec? Otóż nie. Po stracie sporej ilości zdrowia traci swoje ramiona i zaczyna swoją ostatnią fazę. I chyba najtrudniejszą, bo strzela laserami, które potrafią zabrać ponad połowę H P. Trzeba się wtedy chować za filarami, ale żeby wyczuć, kiedy on atakuje i kiedy się schować, a kiedy strzelać, no to jest trochę trudne. Najlepszy boss ze wszystkich. Ostatnim szefitem w grze jest paladyn poziomu pięćdziesiątego. Tepa się po arenie oraz przyzywa hordy przeciwników, a podczas walki trzeba przeskakiwać z lewej na prawą, by jakoś przeżyć. Niestety wystarczy w niego wystrzelać odpowiednią ilość kul i to wszystko. Ostatnim takim wrogobossem jest sekretny przeciwnik. Kojarzycie te jaszczury z czterema rękami? W teorii mamy takie dwa rodzaje, zielony i czerwony. Lecz w jednym sekrecie możemy zawalczyć z trzecim typem, niebieskim. Jest on większy od czerwonego i powiem tyle. Czułem się jak ludzie z metr pięćdziesiąt. Jest on o wiele bardziej wytrzymały niż czerwony, na ten przykład. Ale poważne obrażenia i kule załatwiają sprawę. Drugie starcie dodaje sporo nowych wrogów i będąc szczerym, są one idealnym uzupełnieniem reszty. Szkoda, że część nie wraca do późniejszych odsłon. Tutaj zrobię coś innego. Otóż nie będę omawiał każdego poziomu po kolei, a zamiast tego pogadam o trzech rozdziałach gry. Tak, Serious Sam drugie starcie ma trzy rozdziały. Każdy dzieje się w innym czasie i miejscu. Omówię te fajne areny, klimat czy ogólny feeling. Zacznijmy od pierwszego rozdziału, czyli Ameryki Południowej. Składa się on z pięciu poziomów. Generalnie to przeciwieństwo pierwszego starcia i Egiptu. Wszędzie trawa, roślinność czy piękne góry. I to chyba najbardziej charakterystyczne levele w całej grze. Nie mówiąc, że całość jest o wiele większa. Tak większa niż pierwsze starcie. Dobrym przykładem jest drugi poziom, gdzie mamy ogromną arenę zapełnioną sekretami, przeciwnikami i budynkami. A propos nich. Wiecie, że nie jestem fanem leveli, które dzieją się w budynkach slash podziemiach.
Na szczęście są one o wiele lepiej zrobione. Nie ma mowy o nudzie jak poprzednio. Jak mówiłem, mają one mnóstwo modyfikatorów, znany chyba korytarz, który przyciemnia się cały czas, czy obracająca się arena. Są też miejsca, gdzie trzeba uważać, gdzie się stoi, bo łatwo można zginąć, <laughs> nie żartuję. Sekrety są też ciekawe i śmieszne. Już na pierwszym poziomie możemy znaleźć nasze kochane łebki czy skrzynie. Oczywiście sekrety są też bardzo niebezpieczne, ale często nagradzają power-upami czy nową bronią. Mam też korytarze śmierci i chyba są one w tej części o wiele bardziej częstsze niż w Egipcie. Wspomniałem o broniach. Tutaj je dostajemy od razu. Tak naprawdę już na pierwszym poziomie dostajemy arsenał, którym możemy się pobawić. Ma to oczywiście związek z inną rzeczą, o której później. Walka z bossem jest fajna, może to wielki czerwony pierd, ale ciągła presja nakładana przez innych przeciwników sprawia, że trzeba myśleć, co się robi i gdzie się to robi. A taką najlepszą areną to chyba ten korytarz śmierci, bo jest w miarę długi, a liczba przeciwników, ich różnorodność uprzyjemnia grę. Generalnie to chyba mój ulubiony rozdział, ze względu na klimat można się poczuć jak na takiej egzotycznej wyprawie. I gdybym miał wskazać najlepszy poziom, to zamkniętymi oczami mówię, że drugi. Przez swoją otwartość i areny. Cały chapter kończy się po pokonaniu Pierda i przenosimy się do Mezopotamii. Pierwsze zastrzeżenie, zawsze tracimy cały arsenał po pokonaniu bossa, czyli Persepolis zaczynamy z niczym i tyle. Dlatego tak szybko później znajdujemy broń, bo praktycznie co chwila je tracimy. Nie lubię tej zagrywki, bo to trochę spowalnia rozgrywkę, szczególnie na początku rozdziału. Imagine, jesteście całkowicie rozgrzani po bossie, a tu cyk, nie ma broni i zaczynaj od rewolwerów. Ale skupmy się na tym konkretnym rozdziale. I znowu mamy całkowicie inny klimat i praktycznie cały czas walczymy na terenie zabudowanym. Co nie jest złe, a nawet lepiej, bo to takie urozmaicenie. Osobiście nie jestem aż takim fanem, bo nie siada mi aż tak klimat, ale za to areny są wyśmienite. No większość, bo tu jest ta cholerna trampolina. <laughs> Ale mamy tu na przykład arenę, gdzie trzeba obejść cały budynek i walczyć na pomniejszych arenkach, czy nawet super rozegrane poziomy w pomieszczeniach. Jedyne, co mi się nie podobało, to przejście pod wodą. Do dziś mam koszmary, nienawidzę tego. I tutaj ciekawostka, na tym poziomie jest korytarz śmierci. Spora arena i na nas nacierają przeciwnicy. No. I to jest ten moment, na którym za dzieciaka się zaciąłem. Parokrotnie. Nie potrafiłem tego przejść nawet na turyście i do dziś to jest arena, której najbardziej się boję w całej serii. Nie jest ona zła, ale ilość clearów czy mocniejszych badziewi powodowało płacz u młodszego mnie. I dopiero rok temu, jak zagrałem klasyka pierwszy raz od dzieciństwa, przeszedłem do na Siriusie. Areny są spoko, ale sam klimat, jak mówiłem, mi nie siada. Najlepszym poziomem w mojej opinii jest dziedziniec Gilgamesza. Lubię go nawet. Po pokonaniu larwy trafiamy do średniowiecza. I tak tu też tracimy broń. Cały rozdział to dziwny miks, bo jak każdy poprzedni miał wspólną tematykę i klimat, to tutaj każdy poziom jest inny. Plus jest on najkrótszy, bo ma tylko trzy poziomy. Pierwszy dzieje się na zamczysku. I ciekawostka, cały level dzieje się w Polsce. Nie żartuję, Polska górą. Jest on mroczny, pełen ciemnych komnat i walk, gdzie sam Zeus nam pomaga. Walki są ciekawe i szybko możemy zdobyć spoko arsenał. Drugi to już kompletnie co innego. Zima i walczymy z hordami przeciwników, słuchając tego. Plus możemy zabić świętego Mikołaja. Walki, gdzie gracz się ślizga i oczywiście lawowe podziemia. I będę szczery, to może być mój ulubiony poziom, nie rozdział, poziom, luźny, śmieszny i z fajnymi arenami. Ostatni to znowu co innego, bo to ostatni poziom, gdzie liczba zabójstw ma cztery cyfry. I tu się zatrzymam, bo ten konkretny ostatni level miał ogromny wpływ na następne samy. Bo w teorii to jest prosty poziom. Jeden wielki korytarz śmierci, gdzie wrzucają na nas hordy coraz to potężniejszych przeciwników, ale później mamy szybką arenę z wyskoczniami, by na koniec dostać ogromny plac, gdzie z każdej strony będą nas atakować kosmici. Jest wielka burza, meteoryty spadają i tak e, mogą zabić. A my musimy przetrwać. No i oczywiście walka z bossem, ale o niej już mówiłem. I czemu ten konkretny poziom miał taki wpływ? Otóż nowożytne samy zaczęły mocno korzystać z pomysłu wielkiego korytarza śmierci jako ostatniego poziomu. I not gonna lie, to działa, bo czuć, że to jest taki ostatni stretch przed końcową walką. Cały rozdział to jest miks, który działa i gdyby nie to, że to tylko trzy levele, to serio mógłby być moim ulubionym. Ostatnia kwestia to długość poziomów. Pamiętacie, że poprzednia część zaczynała się krótkimi levelami, gdzie pokazywano mechaniki gry? Tu nie ma czegoś takiego. Każdy poziom ma minimum czterdzieści minut i z góry zakłada, że wiesz, co się robi. Jedyne, co jest podawane szczątkowo, to nowe rzeczy, czyli bronie, power-upy i przeciwnicy, choć już po dwóch poziomach wie się wszystko na ten temat. I dobrze, bo już od początku mamy sporo akcji i nie zwalniam do samego końca. No chyba że zabiorą broń, ale to szczegół. A jak wygląda fabuła drugiego starcia? Nadal jest tylko pretekstem do zabijania hord przeciwników, więc co tym razem Sam robi w tej części?
Otóż drugie starcie jest bezpośrednią kontynuacją historii, więc Sam po pokonaniu Uxana trzeciego nowym wypasionym statkiem leci na Syriusza. Tylko jest jeden mały problem. Te łebki z sekretów lecą za nim, swoim skrzyniostatkiem. I jako że nie są najlepszymi kierowcami, to wlatują w Sama. Statek się rozwala, a nasz protagonista ląduje w Ameryce Południowej. Na szczęście Syrianie mieli plan B. Otóż jest zapasowy statek. Tylko problem, jest on w innym przedziale czasowym. Sam aktualnie jest w epoce Majów, więc zero Anglików i Hiszpanów. Tyle dobrze, że ta dawna rasa w każdej większej cywilizacji zbudowali portale czasu. I tak się zdarza, że tam gdzie jesteśmy jest jeden taki portalik. Nasz kochany bohater rusza przez cywilizację Majów, by przenieść się w czasie. Znowu. Zdobywa klucz, czyli kryształową czaszkę, która pozwoli mu przejść dalej. Przechodzi przez różne próby, aż dochodzi do portalu czasu. Oczywiście podczas swojej podróży Serious Sam mierzył się ze wszystkim, co miał mental. Wracając, portalu broni majowski Bóg Wiatru. Sam musi udowodnić swoją wartość, walcząc z latającym pierdem. Sam wygrywa i wskakuje do portalu. Trafia do Persepolis i niestety tam nie ma statku, ale jest kolejny portal. Walcząc z nieskończonymi hordami przeciwników, przechodząc próby, zwiedzając starożytne miasta, odkrywamy, że nasz cel to wieża Babel. Odblokowując dostęp do wieży i załatwiając larwę, która swoją drogą była eksperymentem mentala, odpalamy kolejny portal czasu. Przez niego trafiamy do średniowiecznej Polski. Zamiast żabki są zamczyska, a w nich specjalna księga. W niej czytamy, że zapasowy statek wymaga świętego Grala. Tylko gdzie takie coś znaleźć? Otóż w tej śnieżnej wiosce. Walcząc ze świętym Mikołajem oraz hordami, sam dociera do lawowej jaskini i tam jest portal do lodowego zamczyska, w którym rzekomo jest Gral. I tu chuj, nie ma. Mental zabrał Grala i ukrył go w wielkiej katedrze. Sam trochę zdenerwowany, przedziera się przez niezliczone tłumy wrogów do kościoła. To tak się złożyło, że tam jest jeszcze ten zapasowy statek, by the way. Ale czemu Mental nie zniszczył Grala? Otóż nie mógł, bo wiara mu zakazuje. Nie żartuję. Wejście do katedry broni Mordekaj, czyli paladyn levelu pięćdziesiątego. Ale tak się składa, że ma alergię na kule armatnie. W środku jest Gral, dzwoni telefon. To Mental. Sam spowiada mu się ze swoich grzechów, czyli z zabijania jego pracowników. Grozi, że zaraz u niego będzie na podwórku i się rozłącza. Aktywuje statek i leci prosto na Syriusza. Tak się kończy Serious Sam drugie starcie. Jak mówiłem, fabuła jest prosta jak szpadel. Generalnie jest opowiadana przez te wpisy w Netflixie.
Czy coś się traci? No nie, bo historia to tylko pretekst, by wysyłać Sama do ciekawych lokacji. Ale jakbym miał porównać z poprzednią częścią, to jednak wolę fabułkę tej części. Jest taka ciekawsza, bardziej taka przygodowa, ale dość o tym. Graficznie to jest dosłownie to samo co poprzednio. Wszystko jest kanciaste, a poligony na wrogach można policzyć na palcach jednej ręki. Nie przeszkadza to jednak, bo nadal gameplay jest ważniejszy. Nadal projekty lokacji są ciekawe i różnorodne i nie czuć, że coś jest kopiuj wklej z poprzedniej części. Budynki są projektowane, by mocno przypominały budowle z danego okresu i miejsca. I nawet ta kanciastość znowu tu pomaga. Zamczysko, które jest kwadratowe, ale wygląda świetnie. Areny rzadziej są tu po prostu pustymi kwadratami. I tu znowu przywołam zamek, gdzie budynki są, ale przy ścianach, więc nie ma ciasnych korytarzy, ale za to jest sporo miejsca, a jednocześnie nie ma uczucia pustki. Nowi przeciwnicy wyglądają ciekawie, pełne roślinności tereny potrafią dobrze wyglądać, bronie też dobrze wyglądają, miotacz ognia jest bardzo nietypowy, ale charakterystyczny. Piła jest świetna, choć za głośna i snajperka jest po prostu git. Dla mnie trochę za wysoka jest. Nie wiem, mam wrażenie, że jest jakaś za bardzo skompresowana do góry. Nie, chyba wiecie, o co chodzi. I w sumie tyle, bo naprawdę nie ma o czym gadać w tej kwestii. Polecam obejrzeć poprzedni film, gdzie bardziej dokładniej, no, gadam o grafice. Strona audio z drugiej strony jest taka sama. <laughs> Dźwięk jest w mono, nadal potrafi przeszkodzić, szczególnie na arenach, gdzie przeciwnicy pojawiają się wszędzie. Nowi wrogowie, jak możecie się spodziewać, brzmią charakterystycznie. Jak usłyszycie ich jęk czy krzyk, to od razu wiecie, kto was atakuje. Tak samo z broniami. Dźwięk miotacza ognia jest tak uspokajający, że lepiej działa niż terapia. A jak wygląda sprawa z muzyką? Otóż każdy utwór to banger. Szczególnie dobrze prezentują się ostatnie poziomy. Last Level ma tak dobry soundtrack, że leci na telefonie, jak idę na zakupy. Jest nawet remix świątecznego kawałka, a walki z bossami mają tak energiczne utwory, że człowiek sam z automatu lata po całej mapie. Cały soundtrack trzyma poziom i tak każdy pojedynczy rozdział ma swój taki motyw przewodni związany z miejscem, gdzie się sam znajduje. Problemem wciąż jest słabe zapętlanie się, bo utwór ucina się i od początku. Ale o tym więcej mówiłem w poprzednim materiale. Wiem, sporo tego mówię, ale dosłownie to jest ten sam silnik, ta sama grafika i praktycznie to samo audio. dwadzieścia lat później drugie starcie broni się naprawdę dobrze. Tak, gra zestarzała się okropnie, jeśli chodzi o grafikę, lecz rozgrywka nadal jest fun. I tu muszę przyznać, że lepiej mi się grało w tą część niż poprzednią. Czuć trochę, że to była faktycznie zaplanowana gra, a nie demko technologiczne. Nie ma już irytujących poziomów jak na przykład to miasto z pierwszego starcia czy kanały. A lokacje są mniej monotematyczne. Jednak nadal to nie jest gra naraz, bo można łatwo się zmęczyć grając. Szczególnie, że gra ma o wiele dłuższe poziomy. Już po jednym człowiek chce trochę przerwy.
To niestety bolączka całej serii, ale wyprzedzam trochę fakty. Problemem jest też fakt, że to jest D L C. Sorry, ale to tylko nowe mapy i nowe bronie. I chyba nawet sami twórcy o tym wiedzą, bo potem większość portów brała obie części jako jedną. I tym faktycznie pierwsze i drugie starcie jest pierwszą częścią Serious Sama. Powinniśmy tak na to patrzeć, jako na jedną część. I wtedy ona wypada spoko. Choć nierówno, bo nagle połowa gry to Egipt, a druga połowa to trzy różne miejscówki co chwila, nie? Dynamika jest kompletnie inna. A w związku z tym też wszystkie wady lat dwutysięcznych są tu widoczne tak samo jak w pierwszym starciu. Tak samo jak poprzedniczkę można drugie starcie kupić na Gogu, choć na Steamie jest wersja przystosowana na dzisiejsze standardy, ale też jest H D remake, ale o nim trochę później, kompletnie inny film będzie. I szczerze polecam jednak zagrać ten H D remake, bo choć grafika nie przeszkadza, to technikalia są uporczywe. Jako osoba, która ma dwa monitory, często przeklikiwałem na drugi ekran, bo gra nie centruje kursora. I też brak natywnej rozdzielczości Full H D przeszkadza. Choć da się to obejść. Ostatnią sprawą jest polska lokalizacja. Pierwsze starcie przechodziłem w oryginale, lecz drugie postanowiłem przejść po polsku. Gra otrzymała swego czasu pełną polską lokalizację, czyli napisy oraz dubbing. Pierwsze starcie też, ale chcę tu porównać obie wersje. I angielski dubbing jest lepszy, ale to nie jest jakieś większe odkrycie.
Now that's some serious firepower.
Polski też daje radę, choć są problemy.
Ale zimno! Sutki mam jak gumki na ołówka. No.
Tłumaczenie jest legitne, więc nie ma większych problemów ze zrozumieniem. Dubbing jest git, ale czasem zdarza się, że po polsku kwestia trwa za długo i się ucina. Albo za krótko i mamy nieprzyjemną ciszę. Polski głos nawet dobrze pasuje, lecz daleko mu do oryginalnego aktora. Czy polecam? No, można zagrać, choć raz zrobić tak jak ja, czyli pierwsze starcie po angielsku i drugie po polsku. I tak się prezentuje cały Serious Sam drugie starcie. W skrócie więcej tego samego, a całość to po prostu większy D L C. Dodaję sporo, ale nic takiego, co jest rewolucyjnego, co by usprawiedliwiało to jako sequel. Grał się fajnie <laughs> i bardzo dobrze, że ten film powstał jakiś czas po pierwszym starciu, bo dosłownie miałbym dość całej formuły. Nadal radzę zagrać wersję H D, bo z oryginalną trzeba się trochę męczyć, by to ruszyło na systemie. Oczywiście jest wersja na Steam i jak już chcecie doznać tej pięknej grafiki, to też jest taka opcja. Dla mnie jeden z najlepszych samów, bo usprawnił sporo względem poprzedniczki, dodając rzeczy, które tylko poprawiają zabawę. Później tylko wersja H D ulepszyła jeszcze całość poprzez grafikę, ale później. To teraz czas na tier listę i z czystym sumieniem mogę powiedzieć, że drugie starcie leci na S tier.
Bo jako samodzielna gra sprawuje się świetnie i daje mnóstwo fanu. I gdybym miał polecić jedną część sama, to byłaby właśnie ta. Jeśli wam nie przeszkadza grafika, to grajcie. Jeden z lepszych arena shooterów. Klasyk, który czasem jest przesłaniany przez pierwsze starcie. I tak, pierwsze i drugie starcie są brane pod uwagę jako jedna część, albo po prostu Serious Sam jeden. I patrząc na to w ten sposób, to mamy do czynienia z naprawdę dobrym produktem. Oczywiście zero nostalgii, nie chwalę tej gry dlatego, że to jest moja gra dzieciństwa. Nie, nie, skądże. No to tyle. A w następnym materiale przyjrzymy się kolejnej odsłonie, która nie jest za często brana pod uwagę. Produkcji, która wyszła tylko na konsolę i nawet nie stworzyło tego Croteam. Chodzi oczywiście o Serious Sam The Next Encounter. A ja spadam, bo muszę spalić kolejne stosy szkieletów. Siema.